Cześć, witam Cię w kolejnej 5-minutówce pod słońcem. Dzisiaj przeznaczymy 5 minut na afirmację przed lustrem. Na proste ćwiczenie, które umacnia poczucie własnej wartości i rozbudza pozytywne nastawienie. Często już od samego rana. Przygotuj się, stań przed lustrem i pozwól sobie na chwilę szczerego wsparcia. Powtarzanie afirmacji, czyli krótkich, pozytywnych zdań, to technika psychologii pozytywnej, która przeprogramowuje negatywne myśli, gdy świadomie wypowiadamy wspierające słowa. Umysł zaczyna wyszukiwać dowody ich prawdziwości. Wzmacnia pewność siebie. Brak wewnętrznego krytyka pozwala działać z większą odwagą. Buduje motywację. Pozytywne zdania stają się mentalnym paliwem na cały dzień. Dzisiaj wybierzemy 5 prostych zdań, które powtórzysz przed lustrem, tak aby poczuć ich moc. A zatem stań wygodnie przed lustrem. Może to być łazienka, przedpokój albo dowolne miejsce, gdzie widzisz swoje odbicie. Wyprostuj się, rozluźnij ramiona i spójrz w swoje oczy. Teraz wypowiedz głośno i zdecydowanie. Jestem wystarczający. Wystarczająca. Powtórz jeszcze raz. Jestem wystarczający, wystarczająca. Poczuj ciężar tych słów. Zobacz siebie, jak stoisz pewnie i spokojnie. Jestem wystarczający, wystarczająca. A teraz powiedz, wybieram radość. I uśmiechnij się delikatnie. Pozwól, aby ten uśmiech zakorzenił się w twojej twarzy. Wybieram radość. I jeszcze raz. Wybieram radość. Teraz powiedz do swojego odbicia. Zasługuję na spokój i harmonię. Poczuj, jak twoje ciało rozluźnia się. Od czubka głowy aż po palce u stóp. Zasługuję na spokój i harmonię.
Zasługuję na spokój i harmonię. Jestem otwarty, otwarta na pozytywne zmiany. I wyobraź sobie, jak nowa energia wypełnia Twoją życiową przestrzeń. Jestem otwarty, otwarta na pozytywne zmiany. Jestem otwarty, otwarta na pozytywne zmiany. Jeszcze raz popatrz sobie w oczy i wyraźnie powiedz: mam w sobie siłę, aby się rozwijać. Stań pewnie, czuj grunt pod stopami. To potwierdzenie Twojej stabilności. Mam w sobie siłę, aby się rozwijać. Mam w sobie siłę, aby się rozwijać. A teraz weź 3 spokojne oddechy. Wdech przez nos i wydech przez usta. I jeszcze raz powiedz swoją ulubioną afirmację i wypowiedz ją. Świetna robota. Te 5 prostych zdań to potężne wsparcie, które możesz powtarzać codziennie. Nie tylko przed lustrem, ale i w myślach, kiedy będziesz tego potrzebować. Jeśli poczułaś albo poczułeś różnicę, napisz w komentarzu, która afirmacja najbardziej do ciebie trafia. I oznacz moje letnie 5 minut, abyśmy mogli razem celebrować nasze małe, codzienne zwycięstwa. A my słyszymy się jutro. Do usłyszenia. Dzięki wielkie za dzisiaj. Cześć.